Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, bądź uwielbiony w radości. Bądź uwielbiony w chwilach, kiedy porywa nas Duch Święty do pełni radości. Bądź uwielbiony w momentach naszego odpoczynku. Bądź uwielbiony w naszym ciele, które jest uzdrawiane, kiedy radość staje się naszym udziałem. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, we wszystkich trudach i znojach, które wynagradza wypełnienie Twoją radością. Panie Jezu, bądź uwielbiony w każdym doświadczeniu i bądź uwielbiony w Piśmie Świętym, gdzie tak wiele mówisz nam o radości. Kochani, dzisiaj będzie o radości. O radości, która się stała moim udziałem i chciałam się z Wami podzielić. I takie fragmenciki wybrałam z Pisma Świętego. W Ewangelii Jana piętnaście, jedenaście czytamy: To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. W Jana szesnaście, dwadzieścia dwa: Radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. I w Izajaszu trzydzieści pięć, jeden: Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia, niech raduje się step i niech rozkwitnie. I Izajasz trzydzieści pięć od trzy do cztery. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe, powiedzcie małodusznym: odwagi, nie bójcie się. Kochani, miałam ostatnio takie przepiękne doświadczenie, którym chcę się z wami podzielić. Było pierwszym raz takim udziałem mojego w moim życiu. A mianowicie w czasie mszy świętej wotywnej, już po niej, kiedy się zaczynało nabożeństwo czuwania wieczorniku modlitwy, tam też już parę razy byłam tego świadkami, że jest taka ekipa ludzi, którzy wychodzą na ulicę, nazywają się katolicy właśnie na ulicę i idą głosić. Widziałam zawsze, jak wychodzą, jednak nigdy z nimi nie szłam. Tym razem mnie Pan Bóg zawołał, abym wyszła z tej świątyni i poszła głosić Boga na ulicach Wrocławia. Kochani, powiem Wam, że to było niewiarygodne, radosne dla mnie doświadczenie.
Móc zatrzymać człowieka w jego życiu, w jego pędzie, w celu, do którego zmierza, jest dzisiaj już cudem samym w sobie. Wiemy, jak bardzo cenimy swój czas i, i po prostu wiecznie gdzieś pędzimy. Taka jest prawda o nas. A jednak zatrzymywali się. Wygląda to tak, że pytamy się takiej osoby, czy spotkała Pana Boga, czy wierzy w Boga, czy wie, że Bóg jest i że ją kocha. Później mówimy jej kerygmat, tak? Jeżeli taka osoba chce, to możemy się nad nią pomodlić. Jeśli też chce, może wyznać Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Króla. Reakcje ludzi są różne. Jedni odchodzą, nie zatrzymując się i też za nich bardzo dziękuję. Drudzy rozmawiają, jednak nie są gotowi, żeby wyznać Pana jako Króla, chociaż słuchają. Ale i są tacy, którzy wyznają Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Dla mnie radością był brat, z którym mogłam iść ulicami Wrocławia. Był pełen mocy Ducha Świętego, o potężnym męskim głosie i jak <laughs> już udało nam się <laughs> kogoś zatrzymać, z wielkim entuzjazmem głosił Boga. Wiecie co, miałam taki obraz właśnie Pawła i tych wszystkich uczniów, którzy właśnie wychodzili na jakieś rynki, na jakieś miejsca, gdzie ludzie się przemieszczali, gdzie było ich więcej i po prostu stawali i no tak po ludzku byśmy mogli to, to powiedzieć i na cały głos mówili o Panu, o tym, co dla nas uczynił. I ten brat bardzo podobnie się zachowywał. Prawie krzycząc, ogłaszał Boga, który jest jego Panem, mówił osobie zatrzymanej, spotkanej przez nas, że ten Bóg też go kocha, że on jest też grzesznikiem, a mimo to przyjmuje miłość Pana Boga, bo wie, że to jest coś najpiękniejszego i że ta miłość jest też dla tej osoby, z którą właśnie teraz rozmawiamy. Czy ona ma tego świadomość? I wiecie, to było niesamowite, bo kiedy on tak ogłaszał panowanie Boga w swoim życiu, mijały nas inne osoby i nie sposób było nie usłyszeć imienia Jezus, nie sposób było nie zauważyć, że o nim mówimy. I to było ogromną moją radością, bo przypomina mi się fragment w Piśmie Świętym, kiedy Pan Jezus mówi, że ktokolwiek przyzna się do mnie, do tego i ja się przyznam przed moim Ojcem w niebie. Tak? I dlatego byłam bardzo szczęśliwa po każdej osobie, niezależnie od tego, czy wyznała Pana, czy nie, ale byłam właśnie też szczęśliwa z tego powodu, że stałam się świadkiem, świadkiem tego, że Jezus Chrystus jest moim Panem i że On jest i jest Bogiem żywym. Kochani, dzisiaj chciałabym, aby ta radość stała się też waszym udziałem. Chciałam was zachęcić do tego, abyście um, odziani w Ducha Świętego przyjęli Jego męstwo i odwagę i może właśnie dzisiaj <clears throat> w radości podeszli do osoby, która może was odrzucić, która może powiedzieć, co ty chrzanisz, albo może powiedzieć wow, albo może jej mowę odebrać. Ale żebyście podeszli chociaż do jednej osoby, Pan Bóg wam ją wskaże i powiedzieli jej, Bóg cię kocha. Czy ty o tym wiesz? Może to będzie początek pięknej rozmowy, która doprowadzi do wyznania Jezusa w jego życiu. Może to będzie moment, kiedy ta osoba poprosi was o pomoc i o modlitwę za siebie albo nad sobą. Pozwólcie Duchowi Świętemu, aby wasze serca były przepełnione radością. Radością z tego, że mamy świadomość, że jesteśmy dziećmi Boga, że On dla nas zmartwychwstał, aby i to zmartwychwstanie stało się naszym udziałem. Ale przyjmijcie właśnie tą mega radość, a którą moje słowa nie są w stanie przekazać, ale która była udziałem, kiedy patrzyłam na tego mężczyznę, którego tego wieczora Pan Bóg mi dał. Gdzie to jest niewiarygodne poczucie humoru Pana Boga, gdzie mój mąż cały czas taki twardziel, wiecie, cały czas nie. <laughs> A Pan Bóg obstawia mnie tak wieloma pięknymi mężczyznami, którzy, którzy z taką radością właśnie mówią, znam Jezusa, jest moim Panem, wziął, wziął mnie jako grzesznika i mnie kocha, takiego jakim jestem. I ich radość z tego powodu staje się też moim udziałem. Ja też jestem grzesznikiem i też jestem kochana przez Pana. I to są powody do radości. Chciałabym Cię prosić, siostro i bracie, abyś dzisiaj popatrzyła na serce Jezusa, na serce mamy, abyś przyjęła ich miłość, abyś nie patrzyła na swój grzech, abyś nie patrzyła na swoją małość, abyś nie skupiała się w ogóle na sobie, tylko niech Twoje oczy wzniosą się do tego, który daje radość. I abyś uwierzyła, że pełnię radości doświadczamy tak naprawdę myślę, że tylko wtedy, kiedy budujemy Królestwo Boże tu na ziemi. Owszem, są nasze ludzkie radości. Narodziny dziecka, mega radość. Ślub, też mega radość. Pojednanie w rodzinie, mega radość. Tylko że później nakładają się na to nasze ludzkie, zwykłe sprawy. Przychodzą choroby, przychodzi śmierć, przychodzą pytania dlaczego, przychodzi nieumiejętność poradzenia sobie z różnymi rzeczami i prędzej czy później ta radość nieraz nam zostaje wyszarpana, a nieraz po prostu ją oddajemy bardzo łatwo. Przy jakiejkolwiek porażce zapominamy, co było naszą radością. Jednak tej radości z ulicy i z tego, co Pan Bóg pozwolił mi w ten wieczór zrobić, wiem, że nikt mi nie zabierze. Wiem, że to jest kolejne zdjęcie, które umieszczę w swoim sercu i z którym będę umierać, a kiedy to się ta chwila nadejdzie w moim życiu, będę szczęśliwa.
Bo skoro przeżyłam takie momenty w swoim życiu, to znaczy, że miałam dobre życie. Mimo że nie brakuje w nim jeszcze dziś wielu trudów i zmagań. Ale to dobre życie, bo był czas głoszenia Pana. I życzę wam tego z całego serca, aby ta radość, która dziś mnie wypełnia po brzegi, ilekroć pomyślę o tym, o tej, o tej nocy, bo to już było, była noc, było ciemno, a myśmy z wieczernika napełnieni łaską Eucharystii, adoracją, wyszli w tą ciemność, nosząc światło. I to jest niewiarygodne, że Pan Bóg do tego nas wybrał, namaścił i posłał. I to jest niewiarygodne, że mogłam przez to zobaczyć pracę tych pierwszych apostołów, o której tak często czytam w dziejach apostolskich. I, o, i tą ich radość, ich radość, kiedy też jeszcze jak Pan Jezus był z nimi, oni wracają i mówił to, to, to żeśmy zrobili, nie? I ja mogłam tą, z tą radością zasypiać. Panie Jezu, dziękuję za tych wszystkich ludzi, których zatrzymałeś, bo to Twoja łaska ich zatrzymała, nie my. Dziękuję Ci za tego mężczyznę z pizzą, który chciał nas poczęstować <laughs> jedzeniem. Bądź uwielbiony, Panie Jezu. Dziękuję Ci z całego serca za Mormona, który zatrzymał się na krótką wymianę zdań, ale jednak wrócił i od brata wziął numer telefonu. Panie Boże, wierzę, że zadzwoni i że to będzie dialog, rozmowy o Tobie. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, też w tych, którzy kiwali głowami i uciekali przed nami. Bo Duch Święty ma moc, ma moc. I czasem trzeba bardzo szybko biec, a On i tak złapie. Znajdzie inny moment, On się nigdy nie zniechęca. Panie Jezu, bardzo Cię proszę, abyś teraz w mocy Ducha Świętego dotykał każdą siostrę i każdego brata, który słucha tych słów, abyś wypełnił ich swoją radością, radością Ducha Świętego, radością budowania Królestwa Niebieskiego już tu na ziemi. Bądź uwielbiony w tej akcji Katolicy na ulicy. Kochani, to jest niewiarygodne. Bóg nam mówi, idźcie i głoście, a kiedy my wychodzimy, mają nas za świadków Jehowych. <laughs> I pytanie, dlaczego? <laughs> Dlaczego nie znają nas, katolików, z tego, że chodzimy po ulicach i głosimy i dlaczego musimy udowadniać, tak, wyszliśmy z kościoła, nie jesteśmy świadkami Jehowymi. <laughs> To jest też piękne, że oni jednak jak chcą słuchać, to chcą słuchać od nas. I wtedy się zatrzymywali. Chwała Ci, Panie, za to. Bądź uwielbiony, Panie Jezu.
W tej pełni, którą odczuwałam w głoszeniu Ciebie. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, i niech ten Duch Święty wypełnia nadal każdy kawałek i fragment mojego ciała, mojego serca, mojego umysłu i również brata i siostry, która słucha tego Słowa Bożego, tych króciutkich fragmencików, które pozwoliłeś mi wybrać, gdzie już w Starym Testamencie tak często mówisz o radości, a w Nowym ona jeszcze bardziej wybrzmiewa. Chwała Ci, Panie, za tą pełnię Słowa Bożego. Chwała Ci, Panie, że zachęcasz nas do radości. Niech ona staje się udziałem tego świata, który dzisiaj pogrąża się w coraz większej depresji, smutku, oddaleniu. Niech Twoja radość, Boże kochany, łamie te wszystkie mury każdej choroby i każdego zniewolenia. Ogłaszam radość Twojego zwycięstwa. Amen.